Studiu Dariusz Joński, eurodeputowany Koalicja Obywatelska. Witam pana.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panie redaktorze.
Panie pośle, to jak to jest z byłym ministrem obrony narodowej, bo taką funkcję pełnił kiedyś Mariusz Błaszczak? Czy rzeczywiście, tak jak państwo mówią, to jest zdrada racji stanu, czy to jest jednak próba pokazania tego, że nie byliśmy przygotowani, jak twierdzi Mariusz Błaszczak, na ewentualny atak, a jeśli byliśmy, to chcieliśmy się bronić na Wiśle?
Bardzo ciekawa ta konferencja dzisiaj prokuratury, która myślę, że pokazuje całe sedno sprawy. Tak na dobrą sprawę wyciągnął pan minister Błaszczak tylko jedną część, dokładnie z piątego etapu czwartą chyba część. No i to odtajnił sam sobie i wrzucił na profil PiSu w czasie kampanii wyborczej, jednocześnie dając na tacy władzom białoruskim i rosyjskim nie tylko te informacje, które do tej pory widzieliśmy, ale dużo więcej informacji. Wszyscy mówią, nie ma takiego ministra obrony narodowej, który na tacy podaje naszemu wrogowi po prostu informacje, które są tajne i ściśle tajne.
Ale, ale panie pośle, bo tam cały czas jest argument taki, że to były już archiwalne y, strategiczne plany, że to nie było tak, że on odtajnił coś aktualnego, tylko pewną strategię, która była już odłożona do lamusa.
Panie redaktorze, dzisiaj prokurator powiedział, to było oklauzulowane. Każdy z nas, posłów, no ale to, że zdjął, to nie oznacza, że on sobie może publikować gdzie, gdzie chce.
I zdjął tę klauzulę jako minister.
Otóż, a tym bardziej kwestie obrony. Otóż każdy z nas, również minister, posłowie są przeszkalani przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego odnośnie klauzulowania dokumentów, no i przekazywania informacji, które możemy powziąć, ale nie możemy ich przekazywać publicznie. My wielokrotnie z posłem Szczerbą gdzieś na kontrolach poselskich dotykaliśmy dokumentów Kancelarii Tajnej, które by miały klauzule tajne, ściśle tajne nie, bo do tego dostępu nie mieliśmy, ale między innymi tajne. I wiedzieliśmy, że możemy powziąć te informacje, ale nie możemy absolutnie nikomu przekazać, bo grozi nam po prostu kodeks karny. Krótko mówiąc, będziemy odpowiadać karnie za to. Natomiast pan minister Błaszczak na potrzeby kampanii po prostu odtajnił sobie pewną część, bo wyciągnął tylko pewną część i przedstawił zmanipulowany sposób, że mielibyśmy się tylko bronić na Wiśle, co jest absolutnie nieprawdą. Tam było kilka etapów tej obrony i żadnego centymetra ziemi nikt nie chciał oddać. To jest kolejne kłamstwo. Zresztą przykład tego, co premier Donald Tusk robi Tarczy Wschód, żeby cała Europa obroniła i ochroniła tą granicę na wschodzie, najlepiej pokazuje, jakie są intencje nas i, i premiera Donalda Tuska.
No ale właśnie te intencje, panie pośle, są podawane w wątpliwość przez opozycję i oni na przykład mówią w sprawie tej rezolucji, która była w Parlamencie Europejskim, że nie mogli zagłosować za czymś, co de facto jest przeciwko NATO i de facto jest przeciwko polskiej suwerenności, bo przecież tak tłumaczyli posłowie PiSu, ta rezolucja dotycząca też między innymi właśnie ochrony granicy wschodniej i Tarczy Wschód, później po, powtórzona w polskim Sejmie jako uchwała, czy właściwie podobna uchwała, była głosowana, też politycy PiSu byli przeciw, ale mówili, że nie mogą podnieść ręki za czymś, co sprawi, że stracimy suwerenność, bo na przykład decyzję będzie podejmował Berlin albo Bruksela.
No absolutnie wyssane z palca. Wie pan, żeby to zrozumieć. Najpierw e, e, pojawił się prezydent Trump, który powiedział tak. Moja nowa administracja nie chce być już, można powiedzieć, żandarmem świata. E, weźcie jak Europa większą odpowiedzialność za swoje granice, bo ja mam inne problemy w innych częściach świata i muszę tam pilnować. Okej. Europa co zrobiła? Europa się szybko skrzyknęła. Premier Donald Tusk zaprosił też liderów, ale też duże zaangażowanie prezydenta między innymi Francji, premiera Wielkiej Brytanii. I mówimy dobrze, w takim razie przygotowujemy duży plan, żeby dozbroić Europę, bo kogo się boi Putin? No boi się Chin, Stanów, bo są wiadomo silni i mocniej, więc musi się brać też bać Europy, bo duński wywiad mówi, że jeśli nie, to w ciągu dwóch, pięciu lat za, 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 może za, e, zaatakować.
Ale to, panie pośle, może wytłumaczy pan naszym widzom, czy jaka jest różnica między dozbrajaniem się Europy i poszczególnych krajów i armii poszczególnych krajów, a działalnością tych samych krajów w NATO? Bo, bo opozycja państwu zarzuca właśnie to, że wy jakby promujecie ideę, aby się przeciwko NATO organizować w ramach Unii Europejskiej, a to jest bez sensu według opozycji.
Momencik. Ja tylko dokończę, bo to jest bardzo ważne. I co jest najważniejsze w ramach tych ustaleń między liderami europejskimi? <clears throat> Że Europa wyda do ośmiuset miliardów euro, kwota niebotyczna, niewyobrażalna, na ochronę i flagowym projektem będzie ochrona wschodniej granicy. No a my graniczymy z Rosją, z Białorusią, no oczywiście z Ukrainą. To jest prawie siedemset kilometrów mamy z, z wrogiem, który, kto wie, oby nigdy nie, ale wiemy, że ma zamiary pójść dalej niż na Donbas. W związku z tym nie było to łatwe, bo wie pan, przekonać przywódców Grecji, Hiszpanii, żeby oni angażowali swoje pieniądze w umacnianie wschodniej granicy, gdzie oni są daleko, kilkaset kilometrów od granicy albo kilka tysięcy, nie jest łatwe, ale udało się to zrobić. Kiedy my już przygotowujemy rezolucję i poprawkę, żeby ta wschodnia granica była chroniona, co robi, co robią politycy PiSu i Konfederacji, głosują przeciw. I wie pan, co jest najciekawsze, że ten cały E K R, na której stoi Morawiecki, tam nie są tylko politycy PiSu, głosował za, a oni głosowali przeciw.
No tak, ludzie Giorgi Meloni także, ale to, bo to zresztą było...
No to, no to niech pan powie, no to
Nie, ale cały czas pytam o NATO. Panie pośle, jaka jest różnica między, między tym, tym co, o czym pan opowiada, czyli tą organizacją, która miałaby teraz nastąpić, a tym, że NATO funkcjonuje, a większość tych krajów jest w NATO.
i teraz. Jasne. Otóż w dokumencie, oczywiście, w dokumencie NATO jest wymienione wielokrotnie, że to jest główny partner strategiczny dla wszystkich krajów, również dla Polski. Ale żyjemy tu i teraz. I oczywiście musi niepokoić nas, kiedy słyszymy z, z, że administracja amerykańska wierzy no jakby Putinowi, który mówi, ja już nie chcę, żeby ludzie umierali, ja chcę pokoju, po czym wysyła rakiety i, i bombarduje dalej Ukrainę. My mieszkamy i wiemy tutaj w Europie i w Polsce, że to, co mówi Putin, nijak się ma z tym, co później robi. W związku z tym mobilizujemy, chodzi o większą koordynację wojsk, bo jeśli byśmy zliczyli cały sprzęt europejski i wojska, to mamy więcej niż nawet Stany Zjednoczone. My dzisiaj wydajemy też dużo swoich środków po to właśnie, żeby ochronić granice. I wie pan, no wyobraźmy sobie, żeby było tak, jak mówi między innymi pan Mentzen, mówi, nie dla Unii Europejskiej. Jesteśmy jako sami. Polska jest i graniczy z Rosją i z Białorusią. I mamy swój budżet, no, jaki jest, taki jest. Chcielibyśmy oczywiście, żeby był jeszcze większy i zostaliśmy, zostalibyśmy sami. Ja sobie tego nie mogę wyobrazić w tej sytuacji.
Ale panie pośle, bo jeszcze raz powiem, ten argument jest taki, że jesteśmy w NATO, mamy sojusznika Stany Zjednoczone, to jest zresztą argument właśnie opozycji, a Europa chce budować alternatywną rzeczywistość wojskową, żeby wypchnąć Stany Zjednoczone, to jest dalszy ciąg tej narracji, i również odchodzenie od jednomyślności w ramach Unii Europejskiej ma doprowadzić do ograniczenia suwerenności naszych decyzji na rzecz decyzji jakiegoś obcego kraju, który będzie dowodził na przykład armią europejską albo takimi decyzjami. Czy, czy ma pan jakieś argumenty, żeby wytłumaczyć, niekoniecznie argumenty polityczne albo kampanijne, żeby wytłumaczyć, że tak nie jest?
Tak.
Bo, bo to cały czas słyszę w każdym programie i w każdej rozmowie, że ten strach PiSu i, i ta decyzja, żeby nie głosować za tą rezolucją, jest tak uzasadniana.
Ale to dwie rzeczy pan poruszył. Pierwsze, że mielibyśmy osłabić nasze sojusze z, z, ze Stanami Zjednoczonymi.
A nawet wypchnąć Stany Zjednoczone z Europy.
A nawet wypchnąć, co jest absolutnie przecież nie, nieprawdą. Zresztą, no przecież sam prezydent Trump mówi, no weźcie większą odpowiedzialność, wy musicie wydawać więcej jako Europa, musicie więcej produkować, musicie ochronić swoje granice. To jest odpowiedź, to jest, to jest odpowiedź, to jest, to jest odpowiedź między innymi na to.
I ta rezolucja wskazuje na taką potrzebę?
Rezolucja między innymi mówi o tych ośmiuset miliardach, w tym jest ten komponent stu pięćdziesięciu miliardów pożyczek, które będą kraje mogły dostać na to, żeby się dozbroić. Przecież Trump mówi, wydawajcie więcej tych pieniędzy, ale weźcie sobie odpowiedzialność za, za swoje granice. Zresztą przecież wiele wojsk tutaj jest na terenie Europy i on mówi o tym, że część tego wojska, między innymi prawdopodobnie z Niemczech czy z Hiszpanii, będzie jednak wracało do siebie, bo ma inne części świata, które musi pilnować. I druga rzecz to jest ta słynna jednomyślność. No wie pan, jeśli przyjeżdża Orban i mówi tak, ja się nie zgadzam na żadne dozbrojenie, ja się nie zgadzam, żebyśmy w jakikolwiek sposób pomagali Ukrainie. Mówi dokładnie to, co Putin, no to jak mamy się zgadzać na jednomyślność? To nie jest czas na to, żebyśmy my dyskutowali z Orbanem. To jest czas, żeby podjąć decyzję i w maju, mam nadzieję, że w maju, jeszcze podczas polskiej prezydencji, pójdą pierwsze pieniądze na dozbrojenie Europy, no i też Polski.
A ja chciałem pana zapytać o, w tej sprawie właśnie, dlatego cytat tutaj chciałem otworzyć, żeby do, dokładnie zacytować. Leszka Millera to był przecież lider Sojuszu Lewicy Demokratycznej, w którym to sojuszu pan kiedyś był no, współpracownikiem Leszka Millera, można by powiedzieć. I on dzisiaj głosi Takie poglądy, on zresztą tutaj opisuje pod tytułem Europa w mundurze, dokąd zmierza Unia Europejska? I powołuje się na to, że podpisywał traktat akcesyjny w Atenach i Unia Europejska wtedy no, miała promować pokój, demokrację i postęp cywilizacyjny. A dzisiaj pisze Leszek Miller na przykład tak. Nieobecność Unii Europejskiej na kluczowych forach debatujących o możliwościach zakończenia wojny w Ukrainie nie wynika wyłącznie ze znanych systemowych ograniczeń, ale również z nieporadności jej pionu dyplomatycznego. To jest jedna uwaga. Albo na przykład konfrontacyjny styl pani Kallas czyni ją mało przydatną w delikatnych grach dyplomatycznych, a przecież Europa nie potrzebuje, nie potrzebuje kolejnego głosu sprzeciwu, potrzebuje głosu, który potrafi integrować różnice i przekuć je we wspólną, spójną strategię. I to jest taki głos, który pokazuje, że Europa no, wchodzi jakby na, nie na taką ścieżkę, na, do, do jakiej była powołana według Leszka Millera. Jak pan komentuje takie, taką właściwie filozofię swojego, no, swojego byłego lidera politycznego kiedyś oczywiście?
Wie pan, wie pan, szanuję wszystkich tych, którzy wprowadzali Polskę do Unii Europejskiej i, i widzę też, jak się Polska zmienia i zmieniła przez te dwadzieścia lat, ale wiem, widzę, jak się zmienił świat w ciągu tych dwudziestu lat i ostatniego półrocza, a nawet ostatnich dwóch miesięcy w kontekście tej wielkiej geopolityki. I wiem, że Unia Europejska nigdy nie miała się zbrojeniami zajmować, bo Unia Europejska do czego innego była powołana. My mieliśmy NATO, to prawda. Tylko że w momencie, kiedy Putin się nie chce zatrzymać, no a, a Stany Zjednoczone mówią, weźcie większą odpowiedzialność za swoje granice, to my mówimy, ok, odpowiadamy, tak, będziemy wydawać więcej na zbrojenia, będziemy razem koordynować swoje wojska na wypadek, gdyby faktycznie Putin poszedł dalej. Więc ja uważam, my nie mamy innej alternatywy. My mamy dwie polisy ubezpieczeniowe, NATO i Unia Europejska.
A, a Leszek Miller, jeszcze dopowiem, tylko pisze tak.
Jedna i druga jest potrzebna.
Jeśli Unia chce pozostać projektem cywilizacyjnym, musi odnaleźć równowagę, umieć reagować na zagrożenia, nie tracąc przy tym własnej tożsamości. Inaczej może się okazać, że zbudujemy potężną fortecę, ale zamkniemy się w niej razem z lękiem, który miał zostać przezwyciężony.
Moja opinia dzisiaj...
Jak pan ocenia takie słowa Leszka Millera?
Moja opinia jest taka, że dzisiaj Unia Europejska jest zjednoczona jak nigdy wcześniej. Jak nigdy wcześniej. Mamy świetną współpracę z Wielką Brytanią, która jakiś czas temu wystąpiła, z Kanadą między innymi, z Turcją, która też przyjeżdża na te spotkania. Uważam, że my możemy być jako Europa z jednej strony konkurencyjni gospodarczo, tak jak mówił między innymi w raporcie Draghi czy Letta, a z drugiej strony musimy być też no, takim monolitem, żeby nikt nas nie zaatakował ze wschodu czy zachodu.
Ale panie pośle, ucieka pan od nazwiska Leszek Miller, zauważyłem.
Ja szanuję wszystkie opinie, mam...
Bo, bo były premier głosi od jakiegoś czasu pewne poglądy w przestrzeni publicznej.
Ma prawo, jak każdy.
Ma prawo jak każdy, ale, ale ciekaw jestem pana opinii, bo to jest, rozjechały się panu drogi?
Absolutnie.
W sensie, w sensie na przykład spojrzenia na, na ten proces geopolityczny.
Wie pan, w dwa tysiące szesnastym roku z Barbarą Nowacką zaczęliśmy budować projekt Inicjatywy Polskiej. Połączyliśmy siły z, w ramach Koalicji Obywatelskiej od tego czasu jesteśmy...
Czyli dziewięć lat to już zaciera pamięć.
Nie, nie o to chodzi, ale wie pan, no, Ciężko, żeby każdy miał takie same poglądy. No, tym się możemy różnić. Ja mam nieco inne poglądy, widzę, widzę to, co się dzieje dzisiaj w Europie, co się dzieje, dzieje na świecie. Uważam, że po prostu Europa jest naszą polisą ubezpieczeniową i mam tutaj inny pogląd. Uważam, że, że możemy liczyć na Europę i Europę traktuję jako przyjaciół, natomiast Stany Zjednoczone jako strategicznego sojusznika.
A ja chciałem też zapytać, panie pośle, czy czasem nie nadużywa się słów, na przykład w stosunku do PiSu, ze strony Koalicji Obywatelskiej w sprawie tych głosowań właśnie, bo wy mówicie hańba, zdrada, sprzeniewierzenie się właśnie polskim interesom, a może to jest po prostu kampania wyborcza i że taki głos w sprawach rezolucji albo w sprawach uchwały to nie jest coś, co przesądza na przykład o tym, że w sprawach zasadniczych nie da się dogadać. Takich zasadniczych typu no, bezpieczeństwo Polski, obronność i tak dalej.
Wie pan, w każdej innej sprawie może PiS robić sobie politykę. Proszę bardzo. Ale w sprawie bezpieczeństwa na to nie chcemy wyrazić zgody. Po prostu. I nazywamy rzeczy po imieniu i też ruszamy w Polskę i będziemy ludzi informować o tym, co robi PiS, dlatego że, wie pan, przekonać Europę nie było łatwo. Ja pamiętam, jak politycy PiSu przychodzili, też nie wiem, czy nie do pana nawet, również i nie mówili: Europa śpi, Europa nic nie robi, Putin nas napadnie, Europa jest głucha i ślepa. No więc jak Europa się obudziła i robi, i chce wydać pieniądze, no to politycy PiSu mówią, a nie, to my, nie, to my, to my zrobimy na złość. Ale komu na złość chcą zrobić?
A jak taka pla- A jak taka plansza się pojawia, PiS plus Konfederacja równa się Rosja, to to jest kampania, czy to jest prawda?
Wie pan, dzisiaj, dzisiaj, dziś, ale, ale, ale to jest prawda.
Bo to jest plansza Koalicji Obywatelskiej w Sejmie Polskim.
Dlaczego? Dzisiaj jest symboliczny dzień. No przecież to pan Błaszczak dał na tacy wywia wy, wy, wywiadom białoruskiemu i rosyjskiemu, jakie, jakie mamy tutaj pomysły na obronę. Jeden z pomysłów na obronę. To dzisiaj między innymi wiemy, jak głosowali i w Parlamencie Europejskim, i polskim posłowie PiSu i Konfederacji. No pokazujemy. No wie pan, kto się, ale niech, niech pan powie, kto się może cieszyć po takich głosowaniach?
Tylko, panie pośle, ja, ja o to pytam z tego względu, że jak, że jak propaganda, że jak propaganda, panie, panie, no rozumiem, tylko że właśnie no, Putin się cieszy też z tego, że jest polska klasa polityczna skłócona.
Myśli pan, że Europa się cieszy? Nie. Putin się cieszy.
Wszystko jedno z jakich powodów, ale
No ale wie pan, no, ale naprawdę uważa pan, że bezpieczeństwo jest tym miejscem, które jest naprawdę...
nie, nie uwa- ja uważam właśnie, że nie jest w ogóle miejscem, tylko że jeżeli słyszałem przez lata od propagandy poprzedniej władzy Für Deutschland w stosunku do Tuska i słyszałem polityków, którzy mówili nie róbcie tak, nie mówcie takich rzeczy, bo to jest właśnie okropne, że nie można takiej propagandy uprawiać.
No ale
A dzisiaj jak widzę tablicę PiS, Konfederacja to Rosja, to się zastanawiam, czy taki język, no i taki, i taki, to jest to, to co, że tak powiem, dzisiaj powinno być w przestrzeni publicznej jako, no powiedzmy, obowiązujące w kontekście tego, że wszyscy mówią, no jesteśmy w czasach przedwojennych, zaraz tu Rosja za parę lat przyjedzie, no my musimy być inni.
wie pan, jakiś, jakiś, jakiś czas temu, bardzo dobrze to czuję i dlatego uważam, że to jest prawdziwe.
Czy, czy pan czuje to, czy nie?
Jakiś czas temu bym powiedział, że to może jest no faktycznie przesadzone, ale dzisiaj po tych ruchach, nie tylko Błaszczaka, jeszcze Macierewicza, przypomnijmy zerwanie umowy na Caracale między innymi i tak dalej, i później ogromna kara, którą musieliśmy zapłacić prawie siedemdziesiąt milionów i brać śmigłowców do dzisiaj między innymi. No i później te, te, te głosowania. Ja powiem tak, no i, i przecież kto robił te zloty przyjaciół Putina? No nikt z nas. No przecież Morawiecki zapraszał. Kogo Morawiecki dzisiaj w Rumunii wspiera? Z kim się spotyka na Węgrzech? Z Orbanem, z kolegą, gdzie uciekają tak de facto ci, którzy mają problemy z PiSu. Wie pan, no jak wprost to widać.
Musi się PiS zdecydować, czy chce bronić Polski i polskiego interesu, czy chce grać z, z Putinem na jednym fortepianie, bo jeśli pan popatrzy na geopolitykę, to oni grają dzisiaj z Putinem. Ja nie wiem dlaczego. Jak mnie pan pyta, nie potrafię powiedzieć.
Panie pośle, nie chcę, nie chcę tutaj odgrywać symetrysty, bo nim nie jestem, ale chcę zapytać, czy jeżeli PiS wytykał, wytykał, no wytykał spotkania, znaczy mówił, że to jest spotkanie Tuska na molo z Putinem jako taką balladę propagandową, a państwo mówią, nie, to Rosja, to w ogóle prorosyjscy, to w ogóle wszystko jest źle. No to czy w takich warunkach da się budować wspólną politykę obronną, wspólną politykę dotyczącą w ogóle tego, że, że Putin właśnie siedzi i tylko się cieszy, jak państwo tak ze sobą rozmawiają. To, to jest takie spojrzenie obywatela, który mówi, no dobra, może i ktoś z nich ma rację, ale tak się nie da.
E, wie pan, wie <laughs> pan, znaczy, politycy w Strasburgu się za głowę łapali, jak zobaczyli wynik głosowania, bo tutaj naprawdę porozumienie było ogromne. I tylko PiS i Konfederacja się wyłamała. My o tym mówimy, żeby ludzie wiedzieli, po której stronie są politycy PiSu i Konfederacji. Mnie to nie cieszy, dlatego że wiem, jak sytuacja jest poważna i wiem, że naprawdę tutaj nie ma, nie ma żartów i tym bardziej uważam, że politycy PiSu wpadli właśnie w tej chwili na pomysł. Wydawało mi się, że tydzień czasu oni zrozumieją, bo nawet zaczęli tłumaczyć, że oni to tarczę popierają, ale do końca rezolucję nie, czyli coś tam popierali i wydawało mi się, że wczoraj poprą tą uchwałę, która była jakimś sprawdzianem i wydaje mi się, że Kaczyński wpadł na pomysł, że bezpieczeństwo będzie kolejnym takim pomysłem na podziały w Polsce. I wybrał najgorszą, najgorszą rzecz, bo ja pamiętam, jak on straszył ludźmi L G B T, uchodźcami, a teraz jeszcze bezpieczeństwo dorzucił. Wydaje mi się, że to jest ogromny błąd. Jesteśmy też po to jako politycy, żeby o tym głośno mówić.
Panie pośle, ta ustawa o azylu, która jest związana z tym, o czym pan mówi, czyli z budowaniem jakiegoś takiego politycznego, powiedzmy, przekazu czy ochrony politycznej przed ewentualnym atakiem i to jest, to jest jedna, jeden z takich elementów, ale Rzecznik Praw Obywatelskich mówi tak: całkowite pozbawienie cudzoziemców dostępu do ochrony azylowej jest niezgodne z konstytucją i z międzynarodowymi standardami ochrony praw człowieka. I to jest list do prezydenta, jaki skierował właśnie Marcin Wiącek w tej sprawie. A wiadomo, że prezydent ostatecznie ma podjąć decyzję w sprawie tej ustawy.
To prawda, sam jestem ciekaw, czy ją podpiszę. Są różne głosy w tej sprawie. To jest częściowe zawieszenie wniosków azylowych.
Właśnie jak pogodzić konieczność ochrony granicy z tym, o czym mówi Rzecznik Praw Obywatelskich?
Wie pan, mamy służby, które wiedzą, jak poważna jest sytuacja i jeśli proponują, i minister proponuje takie rozwiązanie i premier, to wie, co robi. Za naszą granicą jest wojna. Putin się nie chce zatrzymać. Duński wywiad mówi, że może zaatakować kolejne kraje. Musimy być przygotowani na różne scenariusze, dlatego między innymi szkolenia, między innymi właśnie te zmiany wizowe. Zmieniło się coś. No coś się zmieniło i widzimy to wszyscy tutaj na, na wschodniej stronie. Dlatego między innymi te osiemset miliardów. Więc to wszystko musi być po prostu ze sobą współpracować. Więc ja uważam, że
A, ale pan, który był w Usnarzu, o ile dobrze pamiętam, panie pośle, Widział pan na początku tej sytuacji tam to, co się tam działo i to pan jest jednym z tych polityków, których PiS właśnie jakby wymienia, że proszę bardzo, my tu krzyczeliśmy i mówiliśmy, że trzeba granice zamykać i chronić, a politycy Koalicji Obywatelskiej tam jeździli na tą granicę pomagać no, tym, którzy tam próbowali się przedostać, tworząc oczywiście znowu taką narrację, że, że Koalicja Obywatelska tylko udaje, że chce chronić granice.
tak.
No to jak to dzisiaj wygląda? Był pan tam wtedy? Co się zmieniło od tamtego czasu do dzisiaj? No bo to jest parę lat, no ale, ale cały czas ten argument jest używany, że pan tam był i, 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 i jakby oni mówili zamykać, a państwo tam chcieli tak humanitarnie podchodzić do tej sytuacji.
Dziękuję. Dziękuję za to pytanie, bo faktycznie kiedy jechaliśmy na spotkanie do Łomży z, z posłem Szczerbą, na pierwszej stronie, pamiętam, Gazety Wyborczej, to był pierwszy artykuł, e, dziennikarze podawali, że są tam trzy kobiety, bodajże czwórka dzieci, nie chcę pomylić, ale to mniej więcej tak wyglądało, w takim wieku od dwóch chyba do sześciu lat i pomyśleliśmy przez tak naprawdę sprawę to był odruch serca, że musimy coś kupić dla tych dzieci. Ja mam też dwójkę dzieci, jedno ma cztery lata i wiem doskonale, a tam ten, temperatura dochodziła do trzech stopni, że musimy coś kupić dla tych dzieci i dla tych kobiet. Tam była tylko kobiety i tylko dzieci. I pojechaliśmy tam faktycznie e, i przekazaliśmy to Straży Granicznej. Powiedzieliśmy, słuchajcie, nie wiemy, jaka jest sytuacja, ale przekażcie te śpiworki dla dzieci i to po prostu jedzenie, które kupiliśmy dla dzieci w słoiczkach, żeby po prostu okazać serce. I powiem panu, tak byłem w domu po prostu nauczony. Tą szklankę zawsze potrafiłem podać. Natomiast to, co się później działo, to wie pan, tam nie było kobiet i, i dzieci. Tam po prostu była horda mężczyzn, którzy, którzy chcieli przejść przez granicę. Więc trzeba rozdzielić to, żeby pomóc tym, którzy faktycznie pom- tej pomocy potrzebują i tych, którzy chcą tylko przejść i, i pójść dalej.
No bo niektórzy też z kolei z lewicy podnoszą teraz argument, że jak się wprowadzi zawieszenie prawa do azylu, czy do tego, żeby można było, czy to będzie taka ustawa, żeby odmu- można było odmówić tego, te, temu wnioskowi azylowemu, że to też na przykład spowoduje, że dzieci czy kobiety, których tam będzie próbował Putin przerzucić jako właśnie takie te tarany wojny hybrydowej, jeśli można tak powiedzieć, też będą cierpieć i też będą właściwie pozostawione na pastwę tej strasznej sytuacji.
Wie pan, wszyscy chyba na świecie wiedzą, że Polacy potrafią szeroko otworzyć serca, drzwi i portfele. I jesteśmy dzisiaj, gdziekolwiek byśmy nie pojechali, to przykład Ukrainy, Ukrainy, ale wie pan, ale przyjęliśmy, ale
Tylko dzisiaj jest twardy wybór, wybór, panie pośle, albo twardo zamykamy granice i są tam po prostu terroryści, którzy chcą tutaj wejść, żeby destabilizować kraj i zabijać żołnierzy, bo ta, ten, ta sytuacja, kiedy zginął tam nasz żołnierz chroniący granicy, no jasno pokazuje, że tam nie ma dobrych zamiarów. A z drugiej strony są te właśnie te pytania o humanitarną stronę całej sytuacji.
no więc chcę tylko pokazać, że Polacy są humanitarni i pokazywali to wielokrotnie i jesteśmy w stanie, przyjęliśmy najwięcej chyba w Europie ludzi, parę milionów ludzi i do dzisiaj przecież Ukraińcy tutaj są, też pracują, mieszkają, ale pomagamy im cały czas i to już przecież trzeci rok. Natomiast tam, gdzie trzeba chronić naszej granicy, to trzeba być absolutnie zdecydowany i nasze służby wiedzą, co robić. Ja, ja wierzę w to i wiem, co robił Mińsk z, razem z Moskwą, żeby destabilizować tą sytuację. Widzieliśmy wszyscy, więc po prostu trzeba na to odpowiedzieć zdecydowanie, więc mam nadzieję, że prezydent podpisze tę ustawę.
Panie pośle, jeszcze jedna sprawa. Dlaczego Lewica? Pan już nie jest z Lewicy, kiedyś pan był bardziej...
Czy jestem, bo Inicjatywa Polska jest lewicową.
Znaczy jest pan, jest pan lewicowym politykiem, ale nie tym chyba, który dzisiaj w Nowej Lewicy działa, <laughs> to znaczy w Inicjatywie Polskiej.
W Inicjatywie Polskiej, która jest w Koalicji Obywatelskiej.
A to Nowa Lewica w Sejmie się, się akurat przeciw... Tak, tak, no oczywiście, tylko chodzi mi o to, że no, zna pan to środowisko, może tak bym powiedział. I Nowa Lewica jest przeciwko temu, żeby obniżyć składkę zdrowotną. I to jest duży spór w koalicji rządzącej. Pan popiera obniżenie składki zdrowotnej?
Wie pan, ja pamiętam, jak wielu polityków lewicy, kiedy PiS wprowadzał tak zwany Polski Ład i dodatkowe podatki, to mówiło o tym, że ci przedsiębiorcy mają bardzo ciężko i że trzeba im obniżyć te, te podatki, więc uważam, że tutaj jest pole do dyskusji.
A dlaczego się tak sprzeciwiają akurat teraz? Bo to chodzi oczywiście o obniżenie...
Ale, ale o których pan mówi? O pani Biejat czy o panu Zandbergu? Bo nie wiem.
<laughs> Mówię o politykach z Nowej Lewicy. Nowa Lewica to jest nie Razem. Razem to jest partia, która wyszła z koalicji i jest w tej chwili w opozycji. Więc mówię o tych politykach, którzy...
Ale też jest lewicowa.
No tak, ale <laughs> rozumiem. Tylko mówię o tych, którzy nie chcą w ramach koalicji w sporze na przykład z, no nie wiem, P S L-em zgodzić się na to obniżenie i widzę, że Koalicja Obywatelska szuka no na przykład tych dodatkowych głosów w Konfederacji pod warunkiem, że przyjmie się w Komisji Sejmowej poprawki Konfederacji. To tak by wyglądało, jakby koalicja z Konfederacją no, musiała zawrzeć w cudzysłowie sojusz w tej sprawie.
Wie pan co? Nie, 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 nie śledzę wszystkich poprawek, bo jestem w Parlamencie Europejskim, ale wiem jedno, ale nie, nie, oczywiście, ale uważam, że warto ulżyć przedsiębiorcom dzisiaj, bo jeśli mówimy o konkurencyjnej gospodarce względem nawet tu w Europie, ale też Chin i Stanów Zjednoczonych, to trzeba zrobić wszystko, żeby przedsiębiorcom ulżyć.
No oczywiście, ale to jest polityczna sprawa.
To jest jedna z, jedna z propozycji. Uważam, że da się też wielu, może nie wszystkich, ale wielu polityków lewicy też do tego namówić, bo rozmawiałem z kilkoma i oni powiedzieli, że są absolutnie otwarci, bo wiedzą, że dzisiaj przedsiębiorcy mają faktycznie bardzo wysokie te opłaty, a po wprowadzeniu Polskiego Ładu, czy nie Ładu, już zwał jak zwał, wiemy, ile firm się zlikwidowało, jak bardzo trudno było prowadzić te firmy, więc to jest pewna propozycja, która leży dzisiaj na stole i proponuję ją też wspólnie Koalicja Obywatelska. Mam nadzieję, że Lewica częściowo też ją poprze.
Dariusz Joński, eurodeputowany, Koalicja Obywatelska. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.